Port Rethymno. Tutaj jest wiele restauracji. Jak widzicie, można zjeść sobie super żarcie. Oczywiście mi tutaj nie za bardzo smakowało, ze względu na to, że lubię bardziej wyszukane dania. Natomiast no wiadomo, że to jest wszystko kwestia przystosowania i smaku. Nie za bardzo, tak mi się trochę kojarzy to z Krupówkami, że wszystko pod turystów. Ale bardzo dużo frutti di mare, restauracji tematycznych, rybnych. Na pewno wszystko smaczne, z tym, że każdy z nas ma inne smaki. I wolę tawerny na ubocznych uliczkach. Wtedy jest smaczniej. Tutaj tak na liczne zapytania, jak ten port mniej więcej wygląda, to Wam pokazuję. Oczywiście dzisiaj 12 sierpnia. Ludzi full, jak widać masek nie ma. Wszystko smaczne i wspaniale. Dużo turystów. Nie są pełne stoliki, tak jak było rok temu. Ale to też wynika z tego, że dużo ludzi nie może przyjechać, bo Polska ma akurat odblokowaną granicę. A Rosjanie na przykład, którzy w dużej części byli tutaj turystami przeważającymi, ich tutaj nie ma. Ale generalnie nie jest źle. Temperatura 12 sierpnia gdzieś jakieś 35 stopni. Pomimo że już jest po godzinie 18, ale znośnie, bo nad wodą jest przyjemna bryza od morza, od wody w ogóle. W związku z tym jest bardzo romantyczna atmosfera. Jak widzicie, tutaj Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda w stronę. Tutaj się zaczyna właśnie to od tego słynnego dźwigu. Jak to wygląda, już jesteśmy akurat o zachodzie słońca. Tam gdzieś się przewija delikatnie tam dalej zachód słońca. Jest przyjemniasio. Pozdrowienia i serdeczności. Nie zapomnij suba kanału. Mówił do Was StarTV Elo Elo 3, 2, 1, 0. A tam macie port ten nowy. Tak to mniej więcej wygląda. Z Rethymno mówił dla Was StarTV wakacje 2020. Siema.